Czym jest złoty most i dlaczego złomiarze go jeszcze nie ukradli? Jak powszechnie dostępne metody negocjacji możemy i powinniśmy wykorzystać w naszym życiu? I dlaczego tytułowa teza z odcinka ma marne szanse powodzenia w stosunku do jej tytułowego bohatera? Witam serdecznie. Złoty most nie tylko dla Putina. Mamy oczywiście piątek, piąteczek, piątunio, czyli tym razem paradoksalnie o metodach negocjacji, które można wykorzystywać nie tylko w polityce, ale czasem, a może nawet przede wszystkim, gdy naszym przeciwnikiem są firmy windykacyjne i lichwiarze z firm pożyczkowych. W każdym razie, drodzy Państwo, planowany na dzisiaj odcinek był zupełnie inny. Stety, niestety, może bardzo fajnie, bo mamy czas z partnerami przygotować się do niego w sposób właściwy, więc będzie z całą pewnością dla Państwa zaskoczeniem. Pojawi się albo w przyszły wtorek, albo piątek, w zależności jak się nam uda. To tak tytułem zapowiedzi. A tymczasem przejdźmy do sedna problemu. Czyli zacznijmy od twórcy pojęcia Złotego Mostu, bo to nie chodzi o Golden Gate, tylko chodzi o starożytnego generała chińskiego Sun Tzu, autor napisanej praktycznie 2,5 tysiąca lat temu sztuki wojny. Udziela znamiennej rady każdemu dowódcy, który ma przewagę nad przeciwnikiem. Zbuduj im złoty most, aby się mieli którędy z honorem wycofać. Jeżeli twoim zadaniem jest skłonienie przeciwnika do ustąpienia z pola walki, pozwól mu przy tym zachować twarz, bo kto obawia się utraty twarzy, będzie się bronił do upadłego i nie przekonają go żadne merytoryczne argumenty. Próba osiągnięcia dwóch celów naraz, czyli wygranej i utracenia twarzy, to jest najczęstsza przyczyna do tego, że obie strony w sporze ponoszą straty, czy też nie uzyskują tego, czego oczekiwały. Na arenie międzynarodowej, nie ukrywam, to tak złożony temat, że ostatnio pojawiający się pomysł Złotego Mostu dla Putina, no porównałbym do kota na Saharze, czyli nie ogarniam tej kuwety. Zresztą chyba nie tylko ja, bo kadra Uniwersytetu Jagiellońskiego, czyli m.in. pan dr Wojciech Michnik, doktor habilitowany Łukasz Kamiński czy doktor Maciej Smułka, też mieli trudny orzech do zgryzienia, pisząc w jednym z artykułów, że najbardziej palącą kwestią jest zatem pytanie, w jaki sposób wycofać się z niebezpiecznej gry Putina bez porzucania Ukrainy i przy uniknięciu zgniłego kompromisu. Większość zapewne zgodzi się, że Putin najlepiej zrozumie przekaz oparty na sile i nieustępliwości. Nie możemy jednak zapominać, że, jak uczą nas kryzysy przeszłości, Otwarcie adwersarzowi drogi do wycofania się z konfliktu bez całkowitego upokorzenia jest nieodzowne, czyli jest potrzebne. Wedle maksymy sformułowanej przed wiekami przez Sun Tzu, zbuduj im złoty most, aby mieli się którędy z honorem wycofać. Nie możemy uważać, że przeciwnik zawsze tego chce, czy też odczuwa potrzebę wyjścia z twarzą. Zdaje sobie na przykład sprawę z własnych błędów, więc pojawiające się prasowe artykuły odnośnie tego wyjścia w polityce moim zdaniem skazane są na półkę w bibliotece opisaną jako najczęściej science fiction, albo byśmy powiedzieli marzenia ściętej głowy. Ale paradoksalnie, drodzy Państwo, odchodząc od tej sfery, której, tak jak powiedziałem, staram się unikać, sytuacja jest podobna z windykacją. I nie mniej warto znać tę technikę, bo a nuż widelec rozmawiając z jakimś windykatorem czy negocjując umowę, ta wiedza może się nam przydać. Tak więc ten złoty most to nie tylko wskazanie przeciwnikowi honorowego wyjścia, ale także wskazanie wspólnych interesów. Tak w negocjacjach również przecież chodzi o trzy podstawowe rzeczy. Czyli, drodzy Państwo, tradycyjnie seks, władzę i pieniądze. I co do seksu, to wiadomo, no z kobietą trzeba jak z policjantem, czyli wziąć na litość albo przekupić. Czyli raczej nie o tej sferze życia na tym kanale. A ciekawie ten temat opisuje w przypadku negocjacji na swoim blogu Król Artur w artykule Złoty Most, czyli jak dać drugiej stronie wyjść z twarzą. I pisze tak. Stosowanie złotych mostów pozwala stworzyć przestrzeń dla negocjacji i zmiany zdania tam, gdzie wydawało się nie być na nią miejsca. Sytuacje, które wydawały się utykać, stają się nagle elastyczne i zmienne. Mówiąc krótko, po prostu łatwiej się dogadać. I co istotne, ten złoty most nie będzie działał zawsze. Zadziała on w momencie, w którym druga strona jest mniej lub bardziej świadoma swojego błędu, trudnej sytuacji, trudnego położenia. Czy w sytuacji, w której ta strona celowo szuka możliwości wyjścia z problematycznej sytuacji z zachowaniem twarzy. Jeżeli natomiast druga strona jest święcie przekonana o swojej racji, przecenia swoje siły, to ten złoty most zostanie zignorowany lub wręcz potraktowany jako atak. I zdarzały mi się już takie dyskusje, w których stawałem wręcz na rzęsach, oferując rozmówcy złoty most zaraz za kolejnym złotym mostem i wszystkie były radośnie ignorowane. Jako zasada raczej unikaj stosowania go w kontaktach z typowymi wojownikami. U nich celem jest raczej zniszczenie wroga niż zachowanie twarzy. I tu akurat z artykułem tego bloga zgodzę się w 100%. Dokładnie tak to wygląda. U każdej innej osoby narzędzie to da jednak naprawdę wiele, bo powiedzmy sobie szczerze, ludzie często tkwią w sporach tylko i wyłącznie dla zachowania twarzy, dla statusu, jaki to daje. I cała reszta dla nich nie ma znaczenia. Czyli powinniśmy te kwestie jednak docenić.
A z jakich narzędzi można korzystać, aby osiągnąć swoje założenia i cele negocjacyjne? Bardzo ciekawie temat opracowała pani Grażyna Osika w pracy Analiza strategii przełamywania pod kątem wykorzystania narzędzi komunikowania. I celem większości analiz procesu, cytując źródło, jest wskazanie narzędzi zwiększających skuteczność podejmowanych podczas rozmów działań. Obecnie bardzo silny jest nurt, w którym rezygnuje się z wykorzystywania środków wywierania presji, natomiast kładzie się nacisk na umiejętne wykorzystanie wiedzy z zakresu komunikacji. I tu już, drodzy Państwo, widać ten dysonans pomiędzy tą wielką światową polityką, a naszym zwykłym życiem. Mu tamto okazało się, że się ma nijak. Ale idźmy za tym opracowaniem z jednej strony teoretycznym, ale powiem chociażby w mojej pracy czy kontaktach. Bardzo często to się sprawdza. Więc przykładem takiego podejścia jest wypracowana w ramach harwardzkiego projektu negocjacyjnego przez Williama Ury strategia przełamywania. I William Ury wychodzi w swojej strategii od sformułowania wstępnych założeń dotyczących sposobu rozumienia tego, czym są negocjacje przełamujące. Po pierwsze, jest to proces dwustronnej komunikacji, którego celem jest osiągnięcie porozumienia z innymi, gdy niektóre interesy są wspólne, a inne sporne. Po drugie, w sprawie negocjowanie wymaga zachowania przede wszystkim miękkiego stosunku wobec ludzi, a twardego podejścia do samych problemów. A wspólne wypracowanie rozwiązań obraca się wokół naszych interesów, a nie stanowisk. I w tej strategii William Ury wykorzystuje zasadę stylu rzeczowego, którego jest zresztą współtwórcą, odpowiadając na pytanie, jakie są przeszkody do współpracy i co stanowi utrudnienie na drodze do zrozumienia, czy też porozumienia, on do tych barier zalicza przede wszystkim nasze reakcje emocjonalne, reakcje emocjonalne drugiej strony, nasze stanowiska, wreszcie brak satysfakcji drugiej strony. Nie będę wchodził w ten temat głębiej. No i wreszcie kwestia, której nie można pominąć, to jest kwestia siły, czyli co druga strona może zrobić pierwszej. I zdaniem twórcy tego nurtu powodzenie w negocjacjach zależy od umiejętności przełamywania tych barier. Temu mają służyć właśnie różne opracowane przez niego kroki, będące zbiorem technik opartych na znajomości mechanizmów związanych z procesem komunikacji międzyludzkiej. I te opracowane przez niego kroki to są nasze właśnie reakcje w pierwszym momencie, czyli powstrzymywanie się od nich, spojrzenie z dystansem na nasze położenie. I Ury nazywa to takim iściem na galerię. Wreszcie punkt drugi to są emocje drugiej strony, które powinniśmy zrozumieć, czyli można spróbować przejść na ich stronę, przynajmniej wirtualnie. Wreszcie możemy Jeżeli chodzi o ich stanowisko, przyjąć je i dowiedzieć się, dlaczego tak chcą, czyli mówiąc krótko, zrozumieć, o co im chodzi. I w kolejnym punkcie musimy przyjąć założenie, że możemy się zastanowić, jak ich stanowisko połączyć z naszymi ważnymi interesami. Czyli tu byśmy właśnie powiedzieli znowu o tym złotym moście. No i wreszcie trzeba się zastanowić, czy jesteśmy w stanie zneutralizować ich siłę, czyli jak mawiał Kobuszewski, na chamstwo trzeba odpowiedzieć chamstwem i kulturą osobistą. Ale co to znaczy to iście na tę galerię? No kiedy jesteśmy pod wpływem silnych, negatywnych emocji, to najbardziej ludzkie reakcje to przecież obrona, czyli zachowanie agresywne, poddawanie się lub zerwanie kontaktów. Tylko że żadne z tych zachowań nie przyniesie nam właściwych efektów. Bo albo sprowokujemy drugą stronę do dalszych agresywnych zachowań, albo zrezygnujemy z własnych interesów. No albo wycofujemy się w tej sytuacji. I to, co proponuje Uri w tej sytuacji, to jest zdystansowanie się od własnych emocji, czyli mówiąc kolokwialnie, musimy wyjść z siebie. Ale jednocześnie da nam to czas, który zyskamy na to, aby zrozumieć, czym kieruje się druga strona. I to, czego należy zdecydowanie unikać tej sytuacji, to podejmowanie jakichkolwiek decyzji, bo decyzje podjęte pod wpływem emocji będą obarczone dużym ryzykiem błędów. Czyli co możemy zrobić w takiej sytuacji? No możemy na przykład zachować milczenie, czyli chodzi tutaj o wykorzystanie presji psychologicznej, jaką daje cisza. Przedłużający się brak reakcji może wywoływać niepewność drugiej strony, zwiększając tym samym nasze poczucie kontroli. Jednocześnie będzie to czas na pokierowanie swoimi emocjami, czyli będziemy mieć czas ochłonąć. Ale możemy zrobić jeszcze coś, co możemy nazwać przewinięciem taśmy. Czyli w tym wypadku mamy dwie techniki. Najbardziej słynna to oczywiście parafrazowanie, czyli mówimy o tym, że powtarzamy dokładnie własnymi słowami to, co usłyszeliśmy od drugiej strony. Dzięki temu możemy albo skorygować naszą błędną interpretację wypowiedzi, bo druga strona zwróci uwagę, że nie do końca o to im chodziło. I wreszcie możemy przedyskutować sprawę z kimś trzecim. I w tym przypadku chodzi o pomoc w obiektywnej ocenie sytuacji, bo przecież bardzo często w konflikcie dochodzi do skrajnych ocen po obu stronach. I tego przykładem może być tak zwane zjawisko naiwnego realizmu, czyli subiektywność w przewidywaniu przyszłości dotyczących samych siebie. Tak więc też to będzie szansą na przełamanie bariery nadmiernej ufności polegającej na zbyt dużym zaufaniu do trafności własnych sądów. I dlatego może warto kogoś zaufanego, bezstronnego poprosić wtedy o komentarz. I to jest dokładnie ten moment, w którym nasz znajomy może nam szepnąć do ucha na zasadzie: co ty pieprzysz?
Wreszcie zawsze, drodzy Państwo, możemy poprosić o przerwę. Podobnie jak w przypadku każdym innym, jest to zakończenie dla nas ciągu niekorzystnych zdarzeń, ale pozwoli nam to również na rozładowanie emocji. Wreszcie możemy, drodzy Państwo, również przejść na stronę naszego przeciwnika. A w tym kroku, jeżeli chodzi o Uriego, on proponuje działanie bardzo niekonwencjonalne, czyli przejście na stronę przeciwnika jest o tyle zaskakujące, że dzięki temu możemy sami się uwiarygodnić. Jest to jedna z metod budowania wiarygodności. To tak zwane obiektywizowanie. Znane Państwu <laughs> chyba z tego kanału od początku, teraz odsłaniam karty. Kiedy te zachowania są zaskakujące dla odbiorcy, no, przypisuje się wtedy większą wiarygodność temu, kto mówi. Często mamy tendencję do bardzo prostych reakcji na zachowania innych. Czyli jeżeli ktoś wyciąga pięść, to wiadomo, że ma dostać w twarz, prawda? Ale, drodzy Państwo, możemy iść w innym kierunku. Może chodzi o przezwyciężenie tego stereotypu. Bo jeżeli druga strona jest pod wpływem bardzo silnych emocji, to prowadzenie z nią tak naprawdę rozmów nie ma sensu. Dlatego, że to podejście tej osoby jest zbyt subiektywne. I większość argumentów nie będzie do niej trafiała. Jest to tak zwane zjawisko selekcji percepcyjnej. I powiem Państwu jedno. Idealnie w to wpisał się pozew Markusa M. przeciwko Kamilowi z Akcja Windykacja. Kiedy do dziś pamiętam, się uśmiecham, jak czytałem, że tam chodziło o kurwidołek. I on z tego kurwidołka wysunął tezę, że zatrudnia prostytutki. No, tak jakby mnie albo sędziego to miało interesować. Co do Kamila, pewnie jakby Markus zaproponował mu dożywotni rabat, no to kto wie. Tylko że te argumenty nigdy nie będą trafnie odbierane. W każdym razie ta negatywna postawa wobec naszej osoby ukierunkuje percepcję na rozpoznawanie tylko negatywnych bodźców naszej strony. To się nazywa fachowo dewaluacja reaktywna. Ta negatywna postawa decyduje o nadinterpretacji zachowań osób, z którymi się kontaktujemy. Czyli mówiąc krótko, nie lubię cię, zatem jeżeli się uśmiechasz do mnie, to jest to albo złośliwy uśmiech, albo czekaj, czekaj, czy ty nie chcesz mnie wydymać? I należy pamiętać, drodzy Państwo, że w tym przypadku to my jesteśmy przyczyną tych emocji. I co można w tej sytuacji zrobić? Można na pewno wysłuchać drugą stronę. Słuchając drugiej strony bardzo dużo możemy zyskać. Bo ktoś, kto jest pod wpływem silnych emocji, jest autentyczny. Czyli tak naprawdę z tych silnych emocji jesteśmy w stanie bardzo dużo wynieść. I w potocznym rozumieniu to słuchanie jest zarezerwowane dla tych, których lubimy. Czyli można się przestawić i zacząć słuchać własnego wroga. Wreszcie możemy uznać jego punkt widzenia. Rozumiem Was. Chodzi o potwierdzenie, Komponentu poznawczego postawy drugiej strony byśmy tak psychologicznie mogli pieprzyć, prawda? W każdym razie, drodzy Państwo, chodzi o to, aby przełamać pewne negatywne własne przekonania. Możemy uznać wreszcie ich uczucia. Czyli wiem, co czujesz. Chodzi o potwierdzenie emocjonalnego komponentu sprawy, prawda? To tak też mówiąc w taki sposób, że nawet się możemy posunąć do tego, aby tę drugą stronę przepraszać, jeżeli czuje się urażona. Nie zawsze to musi być szczere. W każdym razie, jeżeli okazuje się, że nasze działania bądź wypowiedzi ich uraziły, no to niestety, jeżeli chcemy uzyskać efekt, nie mamy innego wyjścia, jak przeprosić. I jest to konieczne ze względu na utratę twarzy. To pojęcie można zdefiniować jako pozytywną wartość społeczną przypisywaną w danej sytuacji danego spotkania. Tak samo to utrzymanie naszej własnej twarzy jest jedną z podstawowych zasad w kontaktach z innymi. Chociaż w różnych kulturach istnieją przecież różne reguły zachowania twarzy. A tym, co proponuje na przykład William Ury w tej sytuacji, jest zastosowanie techniki naprawy twarzy. I ze względu na zjawisko selekcji dopiero tak zwane trzykrotne przeprosiny okazują się skuteczne, czyli warto też nawiązać kontakt. Ury pisze o kontakcie dotykowym, więc może nie idźmy w każdym razie aż tak głęboko, bo każdy z nas ma swoje poczucie bezpieczeństwa. Ale musimy przede wszystkim na pewno okazywać pewność siebie. Przeprosiny nie mogą być odebrane jako dowód przejścia na pozycję podporządkowaną. Powinno się utrzymać pozycję partnerską. I to jest bardzo istotne. I w takich negocjacjach na pewno powinniśmy się zgadzać wszędzie tam, gdzie jest to dla nas możliwe do zaakceptowania, czyli powinniśmy budować taką postawę porozumienia. A w tym przypadku chodzi o wykorzystanie zasady lubienia i sympatii. Przecież jeżeli kogoś lubimy, to łatwiej nam jest pewne rzeczy przełknąć, pewne rzeczy zrozumieć, prawda? Wreszcie możemy się dostosować, to już jest wyższa szkoła jazdy, do ich częstotliwości, czyli to jest ten sam oddech, prawda, naśladowanie ruchów i tym podobne sprawy. Wreszcie możemy, drodzy Państwo, pokazać swoją akceptację dla nich samych, wyrazić uznanie. Czyli jest to forma komplementowania, a pamiętajmy, że komplementy są jednym z najprostszych, czy jedną z najprostszych metod manipulowania. Ale, drodzy Państwo, pomijam tu kwestię szczerości, wyrazów uznania. Dodatkowo powinniśmy przedstawiać swoje poglądy bez prowokowania. Nie budujmy barier, bo w tym przypadku chodzi o eliminowanie z wypowiedzi wyrażeń o charakterze takim toksycznym, które ze swojej istoty prowokują rozmówcę. Czyli powinniśmy unikać w takim wypadku komplementów, jakby to Państwu przedstawić? No może na zasadzie takiej, jak żona mówi do męża. Kochanie, masz największego penisa ze wszystkich naszych znajomych. Bo to spowoduje problemy. Właśnie to prowokowanie jest związane z kategorycznością pewnych naszych tez. I dlatego warto zawsze się zastanowić, czy nie powinniśmy pewnych wypowiedzi przekazywać w taki sposób bardziej stonowany. Czyli czasami to, tak jak Jim Thomas, nazywa się takim japońskim nie. I drodzy Państwo, albo nie, nie będziemy przechodzić do kolejnych punktów, bo chyba dzisiaj przekazałem Państwu zbyt dużo informacji, więc jeżeli były one zbyt trudne, to proszę piszcie to w komentarzach, a tym optymistycznym akcentem na dzisiaj kończymy. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się do przyszłego wtorku.